Siemaneczko, tutaj Lolek Olkowski, a to w ogóle jak wam się spodobało moje imię, a czy moje intro, jak w ogóle umiem je wstawić. Dobra, gramy w tym, y, teraz gramy w Find Out to Read. Sandboxa gramy, nie? Jestem straszny w tą grę, nie umiem w ogóle nic zrobić, nie? Dobra. Weźmy katanę i pójdźmy tam. Tu jeszcze nie byłem. Dobra. Co to jest? Spawn. Aha. Obocie z katany! Co temu się dzieje? Widzieliście to? E, nie ma mnie bicio. E, ty. Co jak on wygląda? Dobra, a ten guzik zaraz. Ha. Ci się wszyscy wywalają własne ciała w ogóle. O nie! Moja katana. Nie mam zestuta. Dobra. Tego nie było, teraz idziemy szybko po broń. Czyli po shotguna, nie shotgun tam. Żeby było łatwiej, to weźmiemy shotgunika, bo jestem tak słaby w to, że pięściami nie umiem się bić. Tylko z buta zawsze. Jak on mamut. Nikt nie wstanie? Na pewno nie wstanie. A dwóch teraz, dobra. O nie, to są ci. Kapelusze mnie chcą zabić. Wow, bo wy jesteście tutaj tak szybko. Nie, shotgunem to wszystko prawie jest proste. Wszystko jest proste zresztą. Zrobić takiego. Guzik, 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 guzik i guzik. No jeszcze lepiej, nie? Wow! Dawaj, skaczemy jak w Minecrafcie, ale ty, z łuku strzelamy, ale głównie shotguna strzelamy, więc to nie jest Minecraft. Find out to read. Red. Czemu mówię read, nie read. Dobra, strzelamy w nich. E. Co? A, mam mikrofon.
Moja siostra pyta, czy mam mikrofon. A ja mam mikrofon. Mam taki inny mikrofon, ale mi się nie chce podłączyć jakoś dziwnie. Na dowód jeszcze pokażę, bo nie chce mi się pokazywać, czekaj. No ale wyleciało. Ej, jest, pa, pa, teraz robię to, ty. Ło! Ale się go wystraszyłem, tak wyskoczył i stał w miejscu, nie? Okej. Czekajcie. Okej. O nie, znowu parówki. No mi się zepsuło. Znowu parówki mnie gonią. Możecie mnie zranić? No mogą mnie zranić, a ja ich nie mogę, nie? No teraz jestem naprawdę uwięziony. A tu błagam się, naprawcie. Co się działo? Tu parówki tu idą. Nie co? Ja więc zrobię tak. Pobawmy się tutaj, bo jeszcze tutaj mnie nie było. Disco. Disco. Okej. Okay. No super, ja tu wchodzę, nie mogę nikogo uderzyć. Co ja tu mogę zrobić? Tak się zbugowało mi. Tak jest zawsze u mnie często bug. Co to jest, no? Też tu mogę komuś zepsuć? Ej, czy to... To jest ten... Dobra, ja tego nie rozumiem. Sorka. Sorka, że musicie oglądać, jak wszystko włączam. Dobra, nic ci niech wam będzie. Chyba... A już to mam włączone? Ja. Dobra. Musimy chwilę poczekać. Zrobię krótkie cięcie. Sorka, że znowu e, tak e, nagrywam chwilę, no, no ale musiałam jeszcze pokazać, że się wszystko nagrywa. No, kolejne cięcie. O nie, nie mogę. Zezwalaj na dostęp. Okej, weźmy już to wszystko tutaj. Dobra, i teraz lecimy na disco. Uwaga, żeby było wszystko do...
Co się stało? O, i teraz to jest prawdziwe życie. Czy stało, czy ten Hitler, Hitler tam stał? Tak to ten Hitler. Co się na mnie patrzysz, co? Co? Jeszcze raz zapytam, jak się podobało wam intro. Dobra. Napiszcie mi w komentarzach, czy fajne intro. Ja lampki wywalam. Shurikena. Uuu, shurikena mam. Shurikena mamy, drodzy państwo. Oj, fajnie, zacząłem się z nim. Wow. Chodź, klepiemy go. Co mnie z krzesła robicie, co? Odsuń się ode mnie, panie. Pan nie rozumie, z kim pan zadar. No ty jeszcze żyjesz, wiedziałem, że żyjesz. Teraz na pewno, że żyjesz. Ty masz we włosach. Ci mają takie włosy, nie, że mi się chce żygać, jak to patrzę. Dobra, klepiemy się z nimi tak jak ja. Klepiemy się w moim stylu. Nadal, nadal jestem chory, nie pytajcie. Znaczy, no jestem chory i sorka, że nie ma długo odcinków. Nie, ale jestem chory strasznie. Dobra. Tu! Jeszcze to można tym uderzyć? Nie. No i jak ty mi się... O! Teraz możemy się zabrać. Ej, co mnie klepiesz, panie? E. No, no, noga. Okej, jak ja tam się klepiał, to ja temu panu rzucę, bo pan mnie wkurza. No, panie, uspokój się pan. Dobra, klepiemy się z nim jak prawdziwi mężczyźni. Okej, lecimy. Klepiemy się! No, ale mi dobrze idzie klepanie. Nie idzie dobrze mi klepanie. O, i tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. No, myślę, że to był fajny. Będą odcinki też z tego, nie musicie już pisać mi w komentarzach, co mam nagrywać, no. Nie chcę zobaczyć jeszcze coś.
No, myślę, że odcinek był fajny, więc do zobaczenia. Cześć! No, fajnie.